Produkujesz materiały POS, zarządzasz marką, chcesz sprawić, aby Twoje materiały POS przyciągały klientów, zwiększały sprzedaż i przewyższały konkurencję. Jeśli tak i chcesz wiedzieć więcej, to zapraszam Cię bardzo serdecznie na indywidualną konsultację online materiałów POS. Dla kogo są te konsultacje? Dla właścicieli marek, przede wszystkim dla brand managerów, trade marketerów, dla tych, którym zależy na zwiększaniu sprzedaży w punktach stacjonarnych poprzez skuteczne materiały POS. Wspomnieni brand i trade marketerzy, specjaliści, którzy chcą tworzyć kampanie o wysokiej konwersji i mierzalnych efektach. Dla agencji reklamowych, dla zespołów kreatywnych, które pracują nad projektami materiałów POS, które mają przyciągać wzrok i generować sprzedaż. Ale również te konsultacje są dla producentów materiałów POS, dla firm, które chcą lepiej zrozumieć neuropsychologię klienta i tworzyć materiały o realnym wpływie na decyzje zakupowe. Ja nazywam się Marek Borowiński, od ponad 26 lat pomagam markom w Polsce i za granicą, ponieważ miałem przyjemność pracować i w Polsce, i w Stanach Zjednoczonych, gdzie mieszkałem, przygotowywać materiały POS, konsultować je, zmieniać doświadczenie. O tym dzielę się właśnie w takich artykułach jak w Och Magazynie. Mam przyjemność również występować na targach Promo Show, Festiwal Marketingu czy targach Retail Show w Warszawie. Wszystko po to, aby dzielić się wiedzą. Również mam przyjemność dzielić się ze swojego zakresu wiedzą w takich kanałach jak TVN24, Dzień Dobry TVN, gdzie tłumaczę zagadnienia związane z psychologią koloru, psychologią komunikacji, neuromerchandisingiem, ale również zdarza się, że wywiady odbywam w Polsat News czy w Pytaniu na śniadanie. Dzielę się swoją wiedzą w takich artykułach jak Puls Biznesu, chociażby Lekarz Sklepu, czy rynku zoologicznym, rynku meblarskim, pracując z wieloma branżami. Na co dzień pracuję jako ekspert z kanałem Spożywcza TV, gdzie doradzam, pokazuję, jak można w różny sposób komunikować się, tworzyć materiały POS, jak tworzyć sklep, który będzie sprzedawał. Również na kanale Spożywcza TV prowadzę swój autorski program Sklepowy Masterclass, w którym pokazuję ciekawe informacje, ciekawe materiały. Na co dzień dzielę się ze sklepami, z brand managerami, swoimi informacjami, doświadczeniami również w piśmie Hurt i Detal, gdzie od wielu lat mam właśnie swoją rubrykę. Zapraszam Cię do skorzystania z tych konsultacji po to, abyś jak najwięcej zyskał. Dlaczego warto zainwestować w konsultację online 1 na 1? Dlatego, że dowiesz się, jak podczas tej konsultacji, jak mózg klienta przetwarza bodźce wizualne, co zauważa natychmiast, a co ignoruje, jak reaguje na kolory, na kształty, co skraca czas decyzji zakupowej. Podpowiem Ci sprawdzone mechanizmy z wielu moich lat doświadczeń, które zwiększają sprzedaż między 30 a 70%. Wszystko specjalnie dla Ciebie, aby Twój projekt był jak najlepszy, pomógł Tobie, ewentualnie jeżeli jesteś agencją kreatywną, Twoim klientom, czy Tobie jako producentowi POS, aby jak najlepiej trafić w to, że klienci, konsumenci Twojego klienta, Twojej marki będą jak najbardziej zadowoleni. Co zyskasz dzięki tej konsultacji? Przede wszystkim głęboką analizę psychologii klienta. Poznasz, jak działa psychofizjologia widzenia, czyli to, jak mózg postrzega stend, jak postrzega półkę, jak postrzega regał czy komunikat w sklepie. Podzielę się z Tobą wiedzą opartą o neuropsychologię. Dowiesz się, jak działa neuromerchandising w materiałach POS, jak trafić do serc i umysłów klienta. Dostaniesz indywidualne wskazówki, przeanalizujemy dokładnie Twój przypadek, materiały POS i przestrzeń sklepową oraz wszystkie zagadnienia, z którymi w tym zakresie będziesz miał potrzeby. Co konkretnie otrzymasz? Indywidualną analizę. Wcześniej przesyłasz zdjęcia swoich materiałów POS, grafiki, to co potrzebujesz przeanalizować przed konsultacją. Mamy do dyspozycji 2 lub 3 godzinną konsultację. Spotkanie jest możliwe podzielone w zależności, na przykład jeżeli jest to dwugodzinna, to możemy ją zrobić jako raz 120 minut, możemy zrobić 2 razy 60 minut. Jeżeli wybierzesz konsultację 3-godzinną, może być jedno spotkanie 3-godzinne, mogą być dwa spotkania po półtorej godziny lub 3 spotkania rozłożone po 60 minut. Otrzymasz personalizowane rekomendacje, listę konkretnych rozwiązań bazujących na neuropsychologii i moich doświadczeniach, dodatkowe wsparcie, możliwość kontaktu e-mailowego po konsultacji w razie dodatkowych pytań nad wdrożeniem tego, co było przedmiotem konsultacji. Czego dowiesz się również podczas tej konsultacji? Omówimy, jak działa autopilot zakupowy klienta, jak wykorzystać psychologię koloru i kształtu, dlaczego odpowiednio zaprojektowane materiały POS zwiększają sprzedaż. Dowiesz się również, jak aktywować martwe strefy, filary, końcówki regałów, projektowanie, jak zaprojektować flow zakupowe, jak stworzyć strefy tematyczne, które zwiększają wartość koszyka. Porozmawiamy też o percepcji wzrokowej w kontekście materiałów POS, czyli w mojej specjalizacji psychofizjologii widzenia, czyli opowiem Ci, jak umysł klienta reaguje na kolor, kształt, bodźce, komunikaty, na jak działa na call to action. Porozmawiamy o tym, jak unikać pułapek poznawczych dezaktywujących przekaz. Jest to bardzo ważne, jest to już wyższy stopień neuropsychologii. Skrócenie czasu decyzji o połowę, czyli podpowiem Ci, co użyć, a czego nie, żeby zyskać szybszą reakcję klienta na Twój POS. Dzięki tej konsultacji uzyskasz skuteczność opartą o naukę. Łączę psychologię, neuromarketing, strategię wizualną w jeden spójny system komunikacji POS. Dostajesz konkretne rozwiązania oparte na wiedzy naukowej i doświadczeniu zdobytym w setkach sklepów na obydwu kontynentach. W zależności od Twoich potrzeb podzielę się, udostępniając swój ekran, różne materiały, różne rozwiązania, które tworzyłem w Polsce i za granicą, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie dam Ci od razu informację, co i jak dawało efekt, po to, abyś Ty nie musiał eksperymentować, abyś otrzymał podczas konsultacji konkret, który przyspieszy Cię do sprzedaży Twojej pracy, Twoich materiałów POS, Twojej produkcji czy Twojej kreacji. Jak przebiega ta współpraca? Przede wszystkim jest to zakup konsultacji, klikasz kup i teraz, otrzymujesz voucher z instrukcjami. Potem krok drugi, przesłanie materiałów, przekazuję zdjęcia lub projekty POS do analizy. Ustalamy termin oraz rodzaj, czy są to 2 czy 3 godziny. Konsultacja online, spotykamy się przez komunikator, który Tobie odpowiada.
Następnie mamy wdrożenie rekomendacji, otrzymujesz listę spersonalizowanych rozwiązań i wsparcie przy wdrażaniu. Dbając o Twoje interesy i Twoich klientów, to zrób ten pierwszy krok do lepszych wyników sprzedażowych. Skorzystaj z jednej z konsultacji. Pytanie, wybierasz 2- czy 3-godzinną? Wszystko po to, abyś miał lepsze wyniki, aby Twoi klienci byli bardziej zadowoleni z Twojej pracy i żebyś Ty szybciej sfinalizował swoją sprzedaż. Wszystkiego dobrego.